Harry Potter to uniwersum pełne tajemniczych zaklęć, niezwykłych postaci i epickich pojedynków, a w jego centrum stoją czarodzieje o nadludzkiej mocy. Ale kto tak naprawdę zasługuje na miano czarodzieja najpotężniejszego w historii tego świata? Dziś zgłębimy się w historię czarodziejów, którzy na zawsze zapisali się w historii magii, aby odpowiedzieć właśnie na to pytanie. Czas na moją wielką analizę najpotężniejszych czarodziejów w historii uniwersum Harry'ego Pottera. Zostaw oczywiście subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, oraz zostaw również łapkę w górę, jeśli film Ci się spodoba. Bez dalszego przedłużania, zaczynamy. Potęga czarodzieja to nie tylko umiejętność rzucania najpotężniejszych zaklęć, to także wiedza, mądrość, kontrola nad własnymi emocjami i oczywiście wybory, które podejmują w obliczu trudnych decyzji. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kilku czarodziejom, którzy nie tylko opanowali magiczne zaklęcia, ale także wpływali na bieg wydarzeń w czarodziejskim świecie. Bellatrix Lestrange, jedna z najbardziej oddanych śmierciożerczyń, była uważana za jedną z najpotężniejszych czarodziejek, jaką kiedykolwiek poznał czarodziejski świat. Jej umiejętności w czarnej magii były porównywalne z samym Voldemortem, a jej oddanie dla Czarnego Pana nie miało sobie równych. Bellatrix była niezwykle potężna w stosowaniu zaklęć morderczych, w tym torturowaniu i przekonywaniu innych do swojej woli. Jej talent do czarnej magii był uznawany przez samego Voldemorta, który wielokrotnie chwalił jej zdolności. Sirius Black to postać, której odwaga była równie potężna jak jego umiejętności magiczne. Jako członek zakonu Feniksa i jeden z najpotężniejszych czarodziejów swojej generacji, Sirius wykazywał się nie tylko magią, ale także bezwarunkową lojalnością do swoich przyjaciół. Choć jego magia nie była tak rozpoznawalna jak u Dumbledora, jego zdolności do walki były nieocenione. Sirius posiadał zdolność przemiany w potężnego psa, co czyniło go niezwykle potężnym w czasie bitwy. Jako animag jego umiejętności w walce były godne podziwu, a jego odwaga w walce z siłami Czarnego Pana była jednym z kluczowych elementów w obaleniu jego władzy. Nimfadora Tonks była czarodziejką o rzadkiej umiejętności metamorfomagii, zdolności do dowolnej zmiany wyglądu, co stanowiło zarówno jej zaletę, jak i sposób na oszukiwanie wrogów. Jej siła nie tkwiła w klasycznej magii, ale w jej wyjątkowej zdolności do adaptacji do sytuacji i pomocy w walce. Metamorfomagia była magiczną umiejętnością bardzo rzadką, a Tonks była jednym z niewielu czarodziejów, którzy posiadali tę zdolność. Jej umiejętność zmiany kształtu była szczególnie przydatna w czasie działań wojennych przeciwko Czarnej Armii. Horacy Slughorn, nauczyciel eliksirów w Hogwarcie, to postać, która mimo że nie była bezpośrednio zaangażowana w wielkie wojny, to jego umiejętności magiczne były na bardzo wysokim poziomie. Mimo swej nieco egoistycznej natury, Slughorn potrafił docenić wielkie talenty i umiejętności swoich uczniów, z czego słynął. Slughorn miał niesamowite zdolności w tworzeniu eliksirów, zwłaszcza takich, które miały na celu ochronę przed niebezpiecznymi zaklęciami. To dzięki jego wiedzy Voldemort stworzył eliksir, który pozwolił mu przejść na drogę nieśmiertelności.
Lily Potter, matka Harry'ego, to postać, która choć nie była czarodziejką o takiej samej mocy jak Dumbledore czy Voldemort, odegrała kluczową rolę w pokonaniu czarnej magii. Jej miłość i poświęcenie dla syna sprawiły, że jej magia była wyjątkowa. Lily była niezwykle uzdolniona w magii ochronnej, szczególnie w tworzeniu zaklęć, które zapewniały ochronę przed czarną magią. To jej miłość do Harry'ego i akt jej poświęcenia, który zaowocował magiczną barierą, sprawiły, że Voldemort nie mógł zabić jej syna, mimo że Harry był już na celowniku. Minerva McGonagall to kolejna postać, która wyróżnia się na tle innych czarodziejów. Jako nauczycielka transmutacji w Hogwarcie i później dyrektor Hogwartu, McGonagall była jednym z najbardziej utalentowanych czarodziejów swojego pokolenia. Jej zdolności transmutacyjne były wyjątkowe, ale to jej strategiczne myślenie i odwaga czyniły ją tak potężną. McGonagall była mistrzynią nie tylko w transmutacji, ale także w zaklęciach ochronnych, co okazało się nieocenione w czasie bitwy o Hogwart. Zdolność do zmieniania rzeczy w inne przedmioty, np. jej umiejętność przemiany w kota, czyniła ją niezwykle wszechstronną. Alastor Moody, znany jako Szalonooki, to postać, która od zawsze budziła szacunek i strach wśród czarodziejów, a szczególnie śmierciożerców. Jako były Auror, Moody zyskał reputację jednego z najlepszych specjalistów w walce z czarną magią. Jego podejście do magii ochronnej i taktyki wojennej sprawiło, że był nieocenionym sojusznikiem w czasie wojen czarodziejów. Moody stał się słynny nie tylko ze względu na swoje umiejętności w walce, ale także przez swoje podejście do strategii. Był mistrzem przewidywania ruchów wroga i wyprzedzania ich o krok. Jego legendarne oko, które potrafiło widzieć przez magiczne przeszkody i nawet przez ściany, dawało mu przewagę nad przeciwnikami, a także pozwalało wykrywać oszustów i niebezpieczeństwo. Severus Snape to postać, która wzbudzała zarówno lęk, jak i podziw. Choć jego talenty magiczne były niekwestionowane, to jego prawdziwa moc tkwiła w jego lojalności i umiejętności strategii. Snape, mimo że był mistrzem eliksirów i czarnej magii, nie dążył do władzy. Jego wybory i poświęcenia w służbie Dumbledora sprawiły, że stał się jednym z najbardziej skomplikowanych czarodziejów w uniwersum. Snape był jednym z niewielu czarodziejów, którzy potrafili poradzić sobie z czarną magią, jednocześnie zachowując lojalność dla dobra. To jego poświęcenie w trakcie Wielkiej Wojny Czarodziejów pozwoliło ostatecznie pokonać Voldemorta. Harry Potter to postać, której nie można pominąć, gdy mówimy o potężnych czarodziejach. Choć początkowo był tylko zwykłym chłopcem, który nie wiedział nic o magii, to właśnie jego poświęcenie i odwaga w obliczu niebezpieczeństwa uczyniły go jednym z najpotężniejszych czarodziejów, którzy kiedykolwiek żyli. Harry, mimo braku naturalnych zdolności do magii, wykazywał się niebywałą odwagą, siłą woli i lojalnością do swoich przyjaciół, co czyniło go prawdziwym bohaterem. Harry miał niezwykły dar, potrafił przetrwać, gdzie inni by nie dali rady. Jego wytrwałość w walce z Voldemortem, jego zdolność do poświęceń i miłość, która go prowadziła, ostatecznie pomogły mu pokonać najpotężniejszego czarnoksiężnika, jaki chodził po planecie.
Merlin, choć nie pojawia się w książkach, jest uznawany za jednego z najpotężniejszych czarodziejów, którzy kiedykolwiek istnieli. W czarodziejskim świecie jest symbolem magii i mądrości. Choć nie mamy wielu informacji o jego czynach, wiadomo, że był to czarodziej, który żył w dawnych czasach i miał ogromny wpływ na rozwój czarodziejskiego społeczeństwa. Jego historia została przekazywana w legendach, ale nie ma wątpliwości, że jego magia była niezwykle potężna. Merlin był jedną z pierwszych postaci, która reprezentowała idealny obraz czarodzieja. Potężnego, mądrego, ale także odważnego. Choć jego historie to tylko legendy, Merlin stał się symbolem magii, której nikt nie mógłby się oprzeć. Następny na naszej liście to Lord Voldemort, postać, która wzbudzała strach i podziw przez cały czarodziejski świat. Tom Riddle, późniejszy Voldemort, był czarodziejem o niezwykłej inteligencji, który szybko przebił się w magicznych kręgach. Jego najbardziej przerażającą cechą była jego obsesja na punkcie nieśmiertelności, którą udało mu się osiągnąć poprzez stworzenie Horcruxów, jakże też na punkcie czystości krwi. Voldemort jako mistrz czarnej magii posiadał niespotykaną zdolność manipulacji umysłami, zastraszania i niszczenia swoich wrogów. Jeden z najbardziej przerażających aspektów Voldemorta to jego eksperymenty z magią śmierci. W poszukiwaniu nieśmiertelności stworzył aż 7 Horcruxów. To był pierwszy czarodziej, który zdecydował się na taki eksperyment. Co ciekawe, każdy z tych przedmiotów było magicznym schronieniem dla jego części duszy, co czyniło go niezwykle trudnym do pokonania. Jednak dla Voldemorta jego własne ambicje były zarówno jego największą siłą, jak i największą słabością. Jego brak zdolności do miłości sprawił, że jego moc była krucha. To właśnie ta emocjonalna pustka doprowadziła go do upadku. Gellert Grindelwald to czarodziej, który równie mocno jak Voldemort chciał przejąć kontrolę nad czarodziejskim światem, ale trochę w inny sposób. Jego potęga była tak ogromna, że przez wiele lat był uznawany za jednego z najpotężniejszych czarodziejów w historii. Jego wizje i cele, choć równie brutalne jak te Voldemorta, były jednak bardziej subtelne i wyrafinowane. W młodości Grindelwald przyjaźnił się z Albusem Dumbledorem, a ich wspólne marzenie o supremacji czarodziejów nad Mugolami doprowadziły do stworzenia jednej z najbardziej tragicznych historii w uniwersum. Po ich dramatycznym rozstaniu Grindelwald podjął własną drogę, która doprowadziła go do szczytu władzy, ale także do tragicznego upadku. Ich celem było zgromadzenie wszystkich trzech insygniów śmierci. Grindelwald był geniuszem strategii i magii, jego umiejętności w walce były znakomite, a jego zdolność do manipulowania innymi czarodziejami była niezrównana. Choć nie osiągnął swojej ambitnej wizji, jego potęga nie może być zignorowana. Jego pojedynek z Dumbledorem w 1945 roku pozostaje jednym z najbardziej ekscytujących i nierozstrzygniętych pojedynków w historii magii. Pierwszym czarodziejem na naszej liście jest Albus Dumbledore, postać, której nie trzeba nikomu przedstawiać. Jako dyrektor Hogwartu Dumbledore stał się legendą. Jego potęga nie tkwiła jedynie w czystej sile magicznej, ale w jego mądrości i głębokim zrozumieniu magii. Dumbledore był mistrzem wielu rodzajów magii, od transmutacji po zaklęcia ochronne. Mówi się, że jego zdolności w zakresie magii były niemal nieskończone. Dumbledore był tak potężny, że potrafił walczyć z Grindelwaldem w jednym z najbardziej spektakularnych pojedynków w historii magii, który zakończył się zwycięstwem Dumbledora. To To właśnie wtedy, po zwycięstwie, Dumbledore uzyskał jeszcze większy szacunek wśród czarodziejskiego świata. Jednak prawdziwa siła Dumbledora leżała nie tylko w jego zdolnościach magicznych, ale w tym, co reprezentował – miłości i poświęceniu. Jego motto, że miłość jest najpotężniejszą magią, miało ogromne znaczenie w walce z Voldemortem. To dzięki miłości Harry'ego, poświęceniu matki Lily, Dumbledore mógł stworzyć plan, który pokonałby najpotężniejszego czarnoksiężnika wszechczasów. Czy najpotężniejszy czarodziej to ten, który ma najsilniejsze zaklęcia, czy może ten, który potrafi poprzez swoje wybory kierować światem? Każdy z wyżej wymienionych bohaterów miał swój własny sposób na osiągnięcie potęgi. Dla innych jest to odwaga, mądrość, a dla niektórych jeszcze coś innego. A co wy sądzicie, drodzy widzowie? Kto według was zasługuje na tytuł najsilniejszego czarodzieja w uniwersum Harry'ego Pottera? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach na dole. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz komentarz, a także nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału. To naprawdę pomaga mi się rozwijać. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.